Cześć, tutaj Michał z Bike Chill. W tym krótkim filmiku chciałbym Wam pokazać różnicę między dwoma rodzajami ram karbonowych na przykładzie marki Orbea. Na pierwszy rzut oka te dwa rowery wyglądają bardzo podobnie, ale różnią się właśnie budową ramy. W marce Orbea mamy do czynienia z dwoma rodzajami ram. Ramą O M R podstawową i ramą O M X. Oba, obie te ramy różnią się po prostu technologią wykonania. Jeżeli chodzi o ramę O M X, w Orbei skoncentrowano się na tym, aby zrezygnować z takich naddatków włókien karbonowych, które nakładają się podczas łączenia płatów karbonu. Dodatkowo też w tej technologii maksymalnie zmniejszono ilość żywicy epoksydowej do łączenia tych właśnie płatów. Dzięki temu otrzymujemy ramę, która jest na pewno lżejsza, na pewno ma cieńsze ścianki, jest bardziej precyzyjnie wykonana, w odczuciach na pewno będzie lżejsza, sztywniejsza oraz lepiej tłumiła drgania. Tutaj na przekrojach, które pokażemy Wam na zbliżeniu, będzie widać dokładnie różnicę gołym okiem między ramami O M X i O M R. Tak na zbliżeniu wygląda przekrój rury dolnej w ramie z karbonem O M X. Jest ona bardzo cieniutka. Ona troszeczkę ugina się pod palcami, ale w profilu zamkniętym jest naprawdę bardzo, bardzo sztywna. A tutaj na zbliżeniu widzicie ramę z podstawowym karbonem O M R. Widać gołym okiem, że jest ona, ścianki tej ramy są o wiele grubsze. Spowodowane jest to tym, że użyto tutaj większą ilość żywicy. Ta rama jest w palcach troszeczkę sztywniejsza, ale w profilu zamkniętym na pewno rama O M X będzie wygrywała, jeżeli chodzi o sztywność. dwa przecinek cztery milimetra, taka grubość występuje w ramie podstawowym karbonie O M R. Dla porównania w ramie O M X w tej samej części ramy, czyli w dolnej rurze, mamy milimetr grubości. W wielkim skrócie możemy powiedzieć, że karbon karbonowi nierówny. W ramie O M X dostajemy więcej karbonu w karbonie. W ramie O M R mamy po prostu większą ilość żywicy. Widać, tak jak mówiłem, gołym okiem różnicę w grubości tutaj ścianek, co nie oznacza, że mniejsza ilość materiału przekłada się na gorszą sztywność, właśnie wręcz przeciwnie.
To wszystko w tym filmiku. Dzięki, że nas oglądaliście. Zapraszamy do oglądania również naszych kolejnych filmików na YouTubie oraz do obserwowania nas na mediach społecznościowych, na Instagramie, na Facebooku. Dzięki, cześć!